Przed rozpoczęciem woskowania lepiej dobrze umyć auto. Może być myjnia, tam są silne środki chemiczne, żeby opłukać auto z tych największych brudów. Ja używam piany aktywnej. Bardzo dobrze rozpuszcza brud. Jeszcze dodatkowo polałem to mycie naczyń, żeby dobrze otłuścić auto. Po powrocie z myjni auto prezentuje się czysto z daleka. To jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że jak zajrzycie na myjkę, to sobie popsikajcie coś na felgi przed myciem proszkowym. Przydaje się to. <clears throat> No i teraz z daleka auto wygląda dosyć ładnie. No ale jak podejdziemy bliżej, no to standardowa rzecz po myjce. Teraz kurz, jakieś zacieki, pomimo tego, że był dany jakiś tam Ludwik do naczyń przed pianą. To zobaczcie, jak to wygląda. Było robione mycie proszkowe, mycie zasadnicze, spłukiwanie, tylko bez woskowania i bez nabłyszczania. No i jak ten samochód wygląda? Jest to totalna masakra. Zobaczcie, jak wygląda bagażnik. No, jeżeli chodzi o porządne umycie auta, to polecam pojechać sobie na myjnię, ale tylko i wyłącznie po to, żeby umyć samochód z grubych zabrudzeń, a później sobie to teraz po wstępnym umyciu, umyciu auta z zabrudzeń będę usuwał te wszystkie zabrudzenia, kurze, tłuszcz z maski przy pomocy glinki. Takie coś można sobie kupić na przykład na Allegro. Są różne firmy proponujące glinki. Ja nie jestem aż takim fachowcem, żeby wam polecać, która jest lepsza. Zawsze używam takiej. Koszt takiej glinki to jest około dwadzieścia trzydzieści złotych. I ostatnio kolega polecił mi wosk typu trzy w jednym, jeden w jednym kroku. Jest to wosk firmy Menzerna. Robiłem już dwa razy samochód tym woskiem, jest całkiem dobry. Tylko że jeżeli macie jakieś głębsze zabrudzenia, to wtedy polecam użyć sobie yy, większej jakby <clears throat> większej twardości wosk, żeby usunąć te grubsze zabrudzenia, a ten jest taki po prostu, żeby odświeżyć lakier. Jeżeli chodzi o tą glinkę, to żeby yy, był poślizg na masce, to można sobie użyć na przykład taki zwykły płyn do naczyń.
Także <clears throat> nie będę wam po kolei pokazywał, jak to się robi, bo trzymam telefon w jednej ręce, ale po prostu rozgniatamy kawałek glinki, formujemy sobie jakiś tam placek z tego i zaczynamy po kolei smarować cały samochód dookoła. Jeżeli chodzi o to glinkowanie, to tak jak mówiłem wcześniej, opryskacie sobie samochód jakimś środkiem, żeby był poślizg, może być płyn do naczyń, do, do szyb. Wtedy rozformowujecie sobie glinki, jakiś taki plasterek i po prostu zaczynacie kolistymi ruchami czyścić samochód. Zobaczycie później, jaki jest efekt po czyszczeniu glinką. Wszystki kurz, wszystkie zanieczyszczenia odchodzą, wtedy lakier jest czyściutki przed nakładaniem wosku, bo jeżeli nałożycie wosk na brudne auto, to po prostu po jakimś czasie, można powiedzieć po drugim deszczu, będzie znowu brudne, bo wosk odpadnie i nic z tego nie będzie. Także ja zaczynam czyścić, zajmie mi to sporo czasu. Pokażę wam, jak wygląda auto później. Patrzcie, ile brudu jest po myciu na myjce. Jest po prostu auto całe czarne tego brudu. Po przeglinkowaniu samochodu widać liczne zabrudzenia, także auto po myjni nie było wcale czyste. Widać dosłownie czarne błoto na samochodzie. A jeżeli chodzi o czystość glinki, to wygląda to ona w ten sposób. Ona była zagniatana kilkukrotnie do wewnątrz. Także tyle zostaje brudu po wstępnym umyciu auta na myjni ręcznej. Myjni bezdotykowej, bo to samemu myłem. Za chwilę trzeba jeszcze auto spłukać z tego brudu, wysuszyć ręcznikiem i wtedy można nakładać wosk. Po glinkowaniu auto trzeba jeszcze raz bardzo dokładnie umyć. Pozostają brudne smugi po glince, po, po brudzie, które, które ściera ta glinka. I nie tylko umyć na myjce takiej <clears throat> Bezdotykowej, czy tam przepłukać szlaufem, tylko trzeba wziąć w rękę gąbkę i bardzo dokładnie te wszystkie brudy pozgarniać, bo samo mycie, ja byłem dzisiaj na myjce, żeby to wszystko przepłukać pod ciśnieniem i dalej był, było bardzo dużo syfu, więc teraz jeszcze raz pod kranem przepłukałem razem z gąbką, bo samo lanie wody nic nie daje, trzeba po prostu mechanicznie to usunąć. No i teraz auto musi wyschnąć i zabieramy się za nakładanie wosku. Auto jest wytarte do sucha po glinkowaniu, po ponownym umyciu, także już teraz się fajnie świeci. A to jest jeszcze przed nałożeniem wosku. Także zaczynam nakładać. Na razie zrobiłem maskę. Jest mega. Można się golić. Tak wygląda efekt po polerowaniu. Sami ocencie, ja jestem zadowolony. Dotarłem tego aż nie wiadomo ile, bo już jest późno, już jest godzina osiemnasta. Zacząłem o dziesiątej rano z małymi przerwami, więc ja jestem zadowolony. Najważniejsze to dobrze umyć auto. Wosku nie za dużo, żeby dobrze rozsmarować. Później będzie jedna wielka mazia, jak za dużo nałożycie. Więc nakładamy mało, małymi kropkami i polerujemy. Lepiej mieć dużo ściereczek, żeby sobie później wymieniać na suche. Tak prezentuje się auto. Ja jestem zadowolony. Jeżeli film Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Dzięki, cześć.